Ci, co zaufali Panu, ręce do góry, tak jest. Otrzymują siły, proszę mięśnie. Otrzymują skrzydła jak orły, biegną
bez zmęczenia.
Tak jest.
Ci, co zaufali Panu,
Wysoko! Odzyskują siły, jest moc. Otrzymują skrzydła jak orły. Biegniemy w miejscu.
Bez zmęczenia.
O, to jest to! Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Podkręcimy tempo! Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Trzeci bieg! Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Czwórka do góry! Zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Na piątce damy radę! Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Luz, wbijamy na luz. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
Ci, co zaufali Panu,
Rezerwa, jedziemy na rezerwie!
odzyskują
siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
Ci, co zaufali Panu,
Odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
Ci, co zaufali Panu,
Odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Woo! Pięknie! No to było niesamowite! Brawo my!
Fioletowi!
To my!
Fioletowi!
To my!
Fioletowi!
To my! To my! To my! I Wielka Szkocja i... Raz, dwa, trzy! Jezus!